Let's go to the battle.
Ło,
Co to jest? Weźmiemy sobie czołg?
Tak. Pierw rozpierdoliliśmy.
Ty, ty, bo ja wysiadłem, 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 wysiadłem. Eee!
Ja też, pierdolę. Zabiję.
What the fuck? No mój mnie zabił, debil skończony. Dobra, spokojnie.
Czopek apteczkę.
Apteczka, czekaj. Brrr, weszłem, sorry.
Dobra jest.
Przepraszam.
Proszę. O ty...
O kurczę, sorry.
<laughs> Ja ci dam, sorry.
Ja się sam chciałem zabić, żeby ci apteczkę dać, ale dobra, już za późno.
Rozdupcy.
<laughs>
Samolocik, jak samolocik.
Eee... To już idę do ciebie. Medyk.
Ciągnę samolot. Co ty robisz? Wow, bo ci magazynek w dupę wpakuje.
Leczę się już, nie ma, nie martw się o, o mnie.
Do dupy. Że nie.
Spoko, chłopaki, nie, nie wsiądziecie sobie.
<laughs> No. Ale nie rozwalaj.
<laughs> Uważaj, odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Ty debil jesteś, no.
<laughs>
Coś ty zrobił.
No jak ja nie polecę, to kto poleci? Nie, nie poleci.
Kuc, kuc.
Gdzie jesteś? Tutaj? To ty? To ty? Chodź, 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 chodź.
Ale czopek jako... Pierdolę. Oż ty...
<laughs> Zabili cię.
O ty chuju.
<laughs> Zabij go teraz.
Nie zabiję. Mi się wali. Bierzemy czołg.
Macie apteczkę. Czołg!
Rozpieprzymy ich.
Aha, dobra. <laughs>
<laughs> Nie strzelaj, nie strzelaj.
Teraz rzucę mu apteczkę. <laughs> C cztery? O, wyrzuciło mnie, to jest niesprawiedliwe. Tylko dwa razy zabiłem. No już idę, już idę, już idę, nie martw się o mnie. Ale cię nie zabił, nie?
Nie.
No to się poświęciłem dla kolegi. Please wait. We go to the battlefield. Rosyjska, to powiem w rosyjskiej, co nie? Okej, let's go. Ale pozabijamy.
Chodź, może sobie powalczymy w coś, coś, coś.
No to walczymy.
Czy sobie postrzelamy do swoich, do nie swoich, do przeciwników.
No to walczymy cię. O, jest gościu, widzisz go?
Przerzało mi się działko!
Co za chuj mnie strzela?
What the, what the?
What the fuck?
O.
O, nie będzie tak.
Chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź ze mną. Ja przeżyłem, bo uciekam. O. The snipers.
Dwa.
Mechanika może sobie wezmę, co?
Dwa.
Czy medyka?
Obaj.
A ty co masz?
Turn.
No żartujesz. Uśmiechnij się. Spadaj, że się nie zabije, zabije inny. Spadaj. Patrz, jak się to robi. <laughs> Cię zabił.
Ale to przeciwnik był.
Skąd? Gdzie cię zabił?
No tam, gdzie stałem.
Ty, to ja cię zreanimuję. Bo ty tu jesteś, nie? Już się nie ma.
Ładujemy.
Dobra, ja sobie postrzelam.
<laughs>
No i znowu mnie wyrzuciło. Kurczę, panowie, no bez jaj, no nie będziemy tak grać.
No to jak to? O.
Przecież już nie zabijam swoich. Prawie.
Prawie.
No i ruska, dobrze.
Dawaj.
Let's go to the, the battle.
Debilu.
Nie mów tak brzydko.
Czopek.
Two.
Co zrób?
Two.
Idziemy do przeciwnej drużyny. Ja idę do przeciwnej.
Dlaczego?
Przyjadę do ciebie. Będziemy tego gościa rozwalać.
O dobra.
Albo nie.
A ja go będę reanimował.
Nie będę. Nie będę.
Nie przejdziesz?
Nie. Niech sobie lecę.
O ja przeszłem.
Ale ich walę.
Jeszcze raz. Jeszcze raz przejdę. O już nie mogę. <laughs> Za kilka minut mogę. Dobra, zaraz przylecę do ciebie, nie martw się. Mam, mam samolot tutaj. Chyba. Gdzieś. Mam, nie?
Gdzie jesteś?
Mam, mam samolot, mam samolot, już lecę do ciebie. A zostań na... Gdzie jesteś? Na respie, co nie?
Tak.
To już lecę.
Medykiem jesteś?
Ja jestem medykiem. Tym samolotem bez działka to ci nic nie zrobię.
Przyjmujecie nam A, gówniarze. Gdzie jesteś tak dokładnie?
Na respie.
Ja sobie wysiądę może na wiatraku, co?
Idę rozwalić samolot.
Ajajajaj.
Samolocik.
Uwaga! Strzelają do mnie. Do snajperki.
Chodź do mnie.
No jadę już, jadę. Lecę. Kto doleci samolotem?
Ja.
To ty? Ty gówniorzu głupi.
Fuck.
Strzelasz do mnie.
Szczepan.
No zabiję! Jak psa.
Uhu.
No i co by ci tu zrobić teraz? Zaraz tam do ciebie przyjadę, chłopie, tarci i zrobię mordor tam. Wciśnij tabulator.
No.
Widzisz, że mam dwa, dru, drugi poziom weterana?
No.
Mm, hardcore.
Skąd?
Nie wiem. Może z Medal of Honor.
A.
Uła. Będę trąbił, to będziesz wiedział, że to ja. A później wysiądę i podarżnę ci gardło.
Jedziesz autkiem, nie?
No. <laughs> O kurczę. Dobrze, że tego nie widzisz. <laughs>
Gościu, jak ty kurwa lata? Da się tu gadać tutaj?
Nie wiem. J wciśnij, to się pisze. Ała!
Chodź do mnie już. Ja tutaj też.
Moździerz tu leci. Jadę, jadę.
Ale nie, zmień drużynę.
Nie mogę na razie. Chcą mnie zabić, gówniarze. Ja się im nie dam. <laughs> Jestem. Nie zabijaj przeciwników na respie. Zabijają mnie, kurczę. Snajper.
Miałeś mnie bronić!
Czekaj, będę leciał do ciebie.
Nie mogę zmienić. Lecisz do mnie? Ja też se polecę. Idę po ten, po samolot. No bo się... A, no. Ohoho. To leć! Chodź tu!
Dobra, chodź do mojej drużyny. Trzeba coś pograć.
No ja nie przejdę. Co mi tutaj, kurczę, tak robi? Już lecę do ciebie. Kurczę.
<laughs> No. Team kill.
Wywaliło cię?
Nie.
Mm, nie. jeden do sześciu, ja mam zero by było. I zero punktów? Przynajmniej ty masz minus dwadzieścia pięć. Już do ciebie lecę, to zostań na respie.
A, ci ściągnę, chłopie, czołgiem.
Brrr, ty mnie ściągniesz, brrr. Nie masz szans obok.
Kuba.
Jestem, chłopie, profesjonalnym latawcowym. Latawcowym. Lotnikiem.
Czym jedziesz?
Yy, samolotem. Ty świnio, nie strzelaj do mnie, gówniarzu!
Widzisz mnie?
W samolocie jesteś?
O kurwa, wybuchy.
W samolocie jesteś? Co?
Jakie downy.
W samolocie?
Doktorek mnie rozpierdzielił.
To kurczę, ja myślałem, że to ty jesteś w samolocie.
Ciśnij go!
Ciśnij, że mnie zabili. Gównażeria.
To ja idę do twojej drużyny.
To chodź.
Zmień drużynę. Tak.
Chodź do Echo.
Za wielu graczy, ty spróbuj do nas.
Brrr, to ja zmienię. O, ma zbyt wielu graczy. Dobra, lecę do ciebie, chłopie, bo nie będzie, to nie będzie. Zniszczę cię. Gdzie jesteś?
Idę po samolot.
Znowu po samolot. Lewy kontrol? Aha, to to. Dobra. Ziom. Szkoda, że nie ma tutaj tych F szesnaście. Jak w Battlefieldzie trójce. To by była zabawa. Jeszcze na takiej mapie to by było fajne.
Lecę do ciebie. Jesteś w samolocie?
Nie.
Mam nadzieję.
Na respie.
Stań tam, gdzie macie samolot ten. Ktoś we mnie strzela.
Ten drugi?
Zareaguj.
Tu jestem.
Miałeś mnie bronić! Nie dogada się z tymi ludźmi. Leć ty do mnie może. A ty sobie nie dasz rady, bo tu jest... Ola Boga.
To teraz ja lecę do ciebie.
Roz... No dobra, niech ci świeci.
Kurwa, debil jakiś. Mi samolot zapierdzielił.
No ja też nie mam. Chodź, daj. <laughs> Okay, let's go. No nie, no nie, no panowie. Znowu mnie wywaliło. Kurczę, panowie, no bez jaj. Tylko raz se zabiłem teraz. Mam nadzieję, że mnie wpuści na serwer. Armia U S A, ojej. No cóż, no takie życie, no takie życie.
No.
Ojejku, jejku, jejku. Zmiana drużyny. Pełno. Okay, let's start to the battle. Mamy tu coś ciekawego. Nie ma nic ciekawego.
O! W której drużynie jesteś?
W U S A.
Ja zmienię.
Okej.
Ty zmień.
Zmiana drużyny. Nie mogę. Jest porówno, nie.
Ja mam staty piękne. No dobra.
No przecież go nie trafiłem! Sprawiedliwość na tym świecie. Strzeliłem mu koło ucha i go trafiło. Tak się gra w takie gry niedopracowane. Ja nie mogę. Siema.